To wtedy zawsze na parking.
Jestem profesjonalny.
Aha, sure. Okej, dalej, jedziemy.
<laughs> Okay. Alright, so.
Cie, <laughs> cykasz się, synuś.
Ah! Ah! Okay. Oof.
Znaczy mam pudełko, to to odeślę FedExem. Hejka, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj pierwsza oficjalna jazda Dawida, bo wcześniej już kiedyś ze mną jechał, o tym powiem. Byłam w szoku, bo yy, pozwolił mi nagrywać i nie tylko mi pozwolił nagrywać. Niby się trochę denerwował, ale jak wyłączyłam kamerę, to mi powiedział: mama, ja chcę mieć to na pamiątkę. Więc y, całe nagranie macie praktycznie bez przerywania, tam tylko jak było za dużo jeżdżenia, to poucinałam troszeczkę, żebyście się nie nudzili tym i zobaczcie, jak Dawidowi poszła pierwsza lekcja na parkingu. Zapraszam na vloga.
I should be on the right side though, right?
Ja.
Right here, and then I'll let it go, and then
Ja. No, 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 samo ci odbije. Jak wyprostujesz, to samo ci odbije. Powolutki, powolutku.
where should I go?
Jedź prosto, jedź prosto. Najpierw sobie kół, kółek parę zrób, dobrze, dobrze.
All right. Should I turn right here?
Okej. O, tak.
And turn on my turn signal.
Tak.
Oh.
<laughs> That's okay, that's okay, that's okay, Dawidek.
Ah!
Okej, dobrze, dobrze, dobrze.
Okay, turn, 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 turn.
Kręcaj, kręcaj. Jest ci za blisko? Poczekaj, tu. Chyba tak jest włączone do końca.
Okay. Should be on the right side at all times.
Aha.
All right.
Tutaj ciężko zobaczyć, gdzie jest right side, bo tutaj są... Okej, dodaj trochę gazu.
Ooh.
Okej. Powolutku, powolutku. Piętę trzymaj. Piętę trzymaj na tym.
Okay. Hold on, I'll stop right here.
A tylko palcami. Okej, dobra. Nie, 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 poczekaj. Czekaj, a mógłbyś wyjechać z tym.
Turn right here. No, I don't wanna I don't wanna get out anywhere. Let me get used to it first.
Okej, jedź do końca, jedź do końca.
Okay.
Pierwsza lekcja Dawidka. To znaczy teoretycznie nie pierwsza, bo już kiedyś jak miałeś dwanaście lat, to ci pozwoliłam jechać kawałek.
Yeah. Yeah.
Okej.
Oh, we're driving on the left side.
I think you are, yeah.
Yeah, hold on. What should I do now?
A what, what are you trying to do?
Turn here. Ooh.
Uważaj.
I'm going crazy.
Patrz, czy ktoś za tobą nie jest.
Yeah, shoot. I think we're all right.
Nie wjeżdżaj w to.
Okay, let's now let's let's park.
Okej.
Hey, look at that. Look at the parking.
Okej.
<laughs> And then,
Okej, jak chcesz zaparkować i na chwilkę się zatrzymać, to wtedy zawsze na parking.
jestem profesjonalny.
Aha, sure. Okej, dalej, jedziemy.
<laughs> Okay. All right. So I click on the brake. I'm gonna keep my foot here.
Tak. Tak. I jedziemy.
All right.
Poproszę, żeby pan jechał w lewo.
Okay. Let's let's okay. Let's pretend that we're on an actual road, right?
Tak, no więc ja ci mówię, masz jechać tam, gdzie ci mówię.
All right. So, Mama, where is your final destination?
My, ja ci zaraz powiem, na ten stop znak musisz jechać. Idź, jedź. Jedź, jedź lewo.
I'm not going to that stop sign. All right. So we're gonna we're gonna check our blind spots. We're gonna check our back, right?
Okej, dobrze.
And then we're gonna slowly release, and we're gonna turn now, add some gas.
Tak, trochę gazu dodaj. Pamiętaj, że w automacie jest tak, że jak, jak zwolnisz już nogę z brake, to już będzie jechał.
All right. And then we're gonna turn over here.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Oh, shoot. Wrong one.
Widzisz, z, <laughs> złe włączyłeś, poczekaj.
Uh,
Czekaj, to, to. Cię, <laughs> cykasz się, synuś.
ah! Ah!
<laughs>
Okay.
Czekaj.
Professional.
Okej.
Okay.
Czekaj, jedź dalej, jedź dalej.
Ah, I'm not going out.
Okej.
We're gonna turn right here.
No, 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 poczekaj, czemu? Cyka się Dawidek, trochę się cycha.
Uh-oh.
Trochę się cyka, nie chce wyjechać, tylko w kółka.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Muszę trochę praktysować. Jeszcze nie.
Praktysować musi trochę, tak.
Praktysować.
Dobra, praktysujemy. Zaraz ci powiem, jak wyjedź tutaj na prawo.
Okay, Mama, I swear if I crash.
Kierunek. Dziecko, to się skoncentruj, nie jak crash, tylko okej.
Okay, okay. Slow down first.
Slow down, tak. Na prawo, zrób ty turn signal, na prawo. Okej.
I feel like Mama, I always hear your hands going like that.
Na stopie zatrzymaj.
Uh,
Pojedziemy um, na lewo. Dawid, na lewo.
no, I, I can't go there. That's the movie theater. Not yet, not yet.
Dawid, ok, okej. Okej, tutaj od razu na lewo, jak chcesz uciekać na parking, a nie na główną ulicę.
Uh,
W drugą, okej, uważaj, uważaj. Uważaj, bo śnieg. Okej.
right hand over. Look at the hat.
Okej, jak cię uczą. Dobra, i wiesz, jak jest reverse, no to wciskaj R.
Oh, Jesus.
Poczekaj, na, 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 masz na hamulcu?
Yeah, I'm holding the brake, yeah.
Dobra. R.
Oh, Jesus. All right.
<laughs> Czekaj, w którą stronę?
Okay, let's left.
Tu, tu będziesz się wycofywał?
If I back out,
No to musisz w tą stronę kręcić. Na prawo do mnie.
okay.
Możesz i tak, i tak. Czekaj, na prawo do mnie. Na prawo, na prawo, na prawo. Na prawo, na prawo.
Alrighty.
Tutaj. Teraz pojedziemy tylko dookoła, objedziemy. Dawid, tylko dookoła objeździemy. Ja już, no nie cykaj się tak. Już mogłeś w drugą też pojechać. Teraz na prawo jedź tu.
I tak jeździliśmy po parkingu dobre pół godziny, parkowanie, do tyłu się wycofywanie, różne inne manewry.
Hołowczyc.
No hands.
Dawid, przestań.
Okay. We'll stop. Well, okay, we're actually gonna practice like it's on the road. All right?
Yeah, and on the road is the best practice.
So, getting out of here, right? And we're gonna turn right over here. We're gonna make sure to stay on the right side. Ooh. Ooh. Sorry, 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 sorry.
Powoli.
Lo siento, lo siento.
That's okay.
Dawid nie za bardzo chciał jechać na drogę, nie główną wprawdzie, ale tą wyjeżdżającą od galerii. Nie zabrałabym go na główną, ale dobrze z jednej strony, że się troszkę yy, wahał.
Mhm.
Where should I go now?
Zaraz ci powiem, no to jedź. Po lewej, skręcisz na lewo przy tym budynku.
Okay, okay, okay.
Dawid, będziesz lepiej, jak będziesz jeździł tak, jak ja ci mówię. Jesteśmy przy molu. Poczekaj. Tutaj jakby coś było, to wjeżdżasz na główniejszą drogę, więc nie ma. Dobra, na lewo. Jedź. Jeszcze z tyłu możesz, okej, się właśnie obrócić. Widzisz, nawet nie pojedziemy za daleko. Ale to za to sobie nakręcisz właśnie. Wycofasz do tyłu, bo dalej nie można jechać. Albo poczekaj. Jedź tą drogą? O nie, o nie, okej.
No, I can't go this way.
Okay. Parknij tu, parknij tu, bo tam jest policja. Parknij tu.
Okay.
O.
Ojczyzna, polszczyzna, parknij tu, zamiast zaparkuj, ale wiecie co, będzie na pamiątkę. Yy, powiem Wam, że właśnie <laughs> przyspieszam, ale dużo jest takich fajnych rzeczy, które osobiście chcemy sobie zapamiętać. Yy, tutaj jedzie Dawid po tej głównej <laughs> drodze, ale ona nawet nie wygląda główna, no ale on się bał, więc kawałek tylko przejechał. Yy, bo on naprawdę fajne teksty rzucał w samochodzie, więc takie fajne będziemy mieli na pamiątkę z tej pierwszej jazdy.
Follow this crack over here.
Follow, follow.
So it's kind of like a curved crack.
Tak. Tutaj jedź, dobrze. Jedź, jedź, jedź. Bardzo dobrze.
Hejka, witam serdecznie z mojej łazienki i chciałam Wam dzisiaj coś pokazać. Dawno nie było jakiegoś tutorialu. Nie mam w ogóle wymalowanej buzi w sensie podkładu, tylko zrobiłam sobie troszeczkę pod oczami, nawet nie mocno, żeby zatuszować ślady, troszeczkę cienia. I chciałam Wam pokazać, oczywiście niesponsorowane, coś, na co czaiłam się chwilkę już. To jest maskara Thrive. Oni część pieniążków dają właśnie na Thrive, znaczy, żeby przeżyły, nie wiem, czy właśnie na jakieś um, różne schroniska, czy tam domy kobiet, czy nie wiem, w każdym razie to jest Thrive. I to jest coś takiego, ja to często widziałam, wiecie, jak są spromowanymi, jak to jest z promowanymi rzeczami. Nigdy wcześniej się na to nie nabierałam, ale nie mogłam szczerze powiedzieć, e, szczerze znaleźć takiej maskary. Ona jest dosyć ciężka, tak jakby była yy, szklana, która po prostu wydłużałaby rzęsy tak jak sztuczne. I ona jest na zasadzie mm, niby się nie kruszy, niby nie będzie się rozmazywać. Um, jest po prostu, ona buduje na końcu um, to, co pomalujecie na rzęsach, to przedłużenie, to ona na tym się opiera i idzie dalej, coś takiego właśnie. Więc to kosztowało chyba dwadzieścia siedem dolarów plus przesyłka trzydzieści pięć. Nie mogłam tego nigdzie wcześniej, taniej znaleźć. I to e, dodatkowo e, spróbowałam na, w Walmarcie i też tyle kosztowało. Więc zobaczcie sobie, jak to wygląda. Ona jest produkowana tutaj w Stanach. No i zobaczymy, czy rzeczywiście to działa. Nie wiem, nie piszę, jak to ściągać tutaj, ale wydaje mi się, że może zwykłym właśnie do ściągania ma- makijażu. I zobaczymy, czy to będzie działało, czy to będzie rzeczywiście tak super przedłużało um, te rzęsy. I na końcu, jak się zmywa, jest napisane, no tak, w Kalifornii jest zrobione, Los Angeles. Nie tutaj, oczywiście jest nietestowane na zwierzętach i takie w ogóle cruelty free. Mam nadzieję, że to będzie działało. Jest napisane, że właśnie jak będziecie to ściągać, tutaj nie, ja gdzieś to wyczytałam, jak będziecie to ściągać, to będzie się wydawało, że Wam odpadają rzęsy, bo jak to przedłuża Wasze rzęsy dalej, ale to przedłużenie już nie jest Wasze, tylko to jest jakaś taka fiber optyczna, nie wiem jak to powiedzieć, że buduje się na tym dalej przedłużenie, to będzie Wam się wydawało, że jak zmywacie ten makijaż, że to się kruszą Wasze rzęsy, a to nie. To niby, to niby właśnie to, co się zbuduje przez tą maskarę, więc zobaczymy, czy to działa. Dobra, najpierw wymalujemy jedno oko.
Szału nie ma na razie. Muszę wziąć patyczek, bo... Co oni tu dali, że to w ogóle nie idzie? Nic, kompletnie. Kochani, kończę tą zabawę tutaj. Szału nie ma. Są dłuższe, nie powiem, ale ani nie są grubsze. A też chciałam, żeby były grubsze. Ja przecież nie mogę stać i, i pięć godzin to robić, tak? Znaczy, mam pudełko, to to odeślę FedExem. No bo przepraszam bardzo, ja dwa, trzy razy to ja jeszcze mogę pomalować, a nie to, żebym ja tu stała dziesięć minut i pięć razy robiła. I to nie wygląda nawet tak, jak ja sobie zrobię inną maskarą. Ja już myślałam, że to będzie zwycięzca tego sezonu. Uh, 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 I'm not happy. Mm-mm. Proszę Państwa, mm, nie polecam. Ktoś mi zaraz powie, że mam długie, ale ja tak mam długie, jak sobie wymaluję z zupełnie zwykłą inną maskarą Maybelline, którą zawsze używałam. Fakt, kruszy się, nie powiem, jak się za dużo pomaluje. O nie, nie Maybelline, przepraszam. Million Lashes, L'Oreal. Widzicie, nawet nie wiem, co mam, bo to Extra Black. Zawsze, zawsze mi Patrycja przysyła. Dziękuję bardzo. U nas są inne rodzaje. Znaczy u nas bym mogła dostać pewno na internecie. Tak jak tą tu dostałam, ale no nie. Nie, no nie, no nie. Nie jestem happy. Jeszcze patrzcie, co Wam pokażę, bo w samochodzie to miałam z Dawidkiem. Więc to jest jego książka. Każdy młodzieniec, który ma piętnaście lat, ma taką książkę, która jest um, taką książeczkę, która jest dla, dla rodziców i dla Dla kierowcy. I teraz tak, tu ma, trzeba sobie różne przeczytać, tu są, o, tutaj trzeba wypełnić to. Ja mówię Dawidowi, że on się prawdopodobnie musi tego uczyć, a on mówi, że nie. Ja tutaj na razie jedno wpisałam, musi mieć pięćdziesiąt godzin w różnych, w różnych um, warunkach pogodowych, a szczególnie właśnie dziesięć godzin musi być, jak jest ciemno. Tu jest napisane, jak pada deszcz, akurat wczoraj troszkę padało, jak pada deszcz, jak jest mgła, w różnych po prostu warunkach atmosferycznych musi Dawid jeździć. To wtedy może dostać, um, o tutaj test jest, różne i odpowiedzi, można się testować, jak to wszystko wygląda i myślę, że będziemy to robić z Dawidem, żeby po prostu sobie przećwiczyć w formie teoretycznej, tak? Więc wczoraj radził sobie bardzo dobrze na jeździe. Tu jeszcze chciałam Wam, i to jest na, no i to jest właśnie taka książeczka, z którą po dziewięciu miesiącach, bo ma to na, na to dziewięć miesięcy, po, dziewięćdziesiąt, po dziewięciu miesiącach i wyjeżdżonych w pięćdziesięciu godzinach em, z dorosłym bądź osobą, która ma powyżej dwudziestu jeden lat, to wtedy ubiega się o normalne prawo jazdy. Też jest to prawo jazdy dla młodocianego, ale już jest takie oficjalne. A tu jeszcze chciałam Wam pokazać, o, wałeczki leżą, <laughs> Wam pokazać, e, słuchajcie, taka msza kosztuje tylko dziesięć dolarów, słuchajcie. Plus jakaś tam administracyjna opłata, także, e, nawet nie proszą o więcej. I tu są te, oprócz e-maila, <laughs> kochani, to ja dostałam jeszcze takie mm, dwa przypominanki. Tutaj jest nasz kościół downtown. O nie, zobaczcie, jeden jest właśnie ten nasz w jednej lokacji, a tu jest downtown. O, bo to zależnie gdzie msza. Zobaczę, czy taka jest prawda. Czy ta msza będzie... Tak. Mm, ta będzie tak. Ta będzie w, w kościele w downtown. A tutaj, dla przypomnienia, ta była na Crane Road. Tak, ta była tutaj koło nas w drugiej lokacji. Msza. Także oprócz e-maila dostajecie jeszcze takie e, karteczki przypominające o tym, kiedy będzie msza za zmarłą osobę. I naprawdę nie to, że nie musicie. Nikt nawet nie mówi, żebyście dali więcej, bo msza za zmarłego jest tylko dziesięć dolarów. Jak sobie pomyślę, ile czasami w Polsce dają, um, to wychodzi nawet trzy razy więcej. A tutaj jest ustalone z góry i nie ma problemu.
That.
O, ale walentynek dostałeś. Pokaż mamie, pokaż, niech ja zobaczę, bo wszystko spada. Pokaż. Walentynki w szkole były, kartki dostali
And then one for Miss
i ołóweczek. Cukierków nie kazali w tym roku, w zeszłym też nie. Super, ołówek.
This is just the this is the paper for it.
Pokaż. O, tu poczekaj, zobaczymy, kto ci tą walentynkę dał.
Ashton, a skateboard.
Ashton ci dał skateboard? One Sweet Valentine. Która jest Caroline?
This is Caroline.
Caroline? O, zobacz, i dostałeś od Ashton, dostałeś um, skateboard?
A lot of
Nice. Yeah, that's from Ashton.
I like
Happy Valentine's Day, Missus Walsh and Missus Cuban.
me.
Oh, that's from Lexi? Czekaj, tutaj. O, taka.
Aw, me.
Happy Valentine's Day.
<laughs> It's Lassie pig.
To było od Jay.
Okay.
Pokaż, która jest Lexi.
Look, Mama, it's on this lap.
Która jest od Lexi? That's from Brooklyn.
Brooklyn, oh, I didn't know.
Ooh, look at that.
Bro Brooklyn likes these. Oh, I have to put the eyeball on so it can be an eye.
Poczekaj, chodź zobaczymy tutaj. W przedszkolu zawsze dzieci wymieniają się kartkami na y, walentynki, e, więc w tym roku było tak samo. E, z Pawełkiem przeglądaliśmy, jakie walentynki on dostał. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie, subskrypcję, e, łapki w górę i do następnego. Bye!